Hejka, witam Was serdecznie. Chciałem Was poinformować, że nareszcie po wielu miesiącach ciężkiej pracy wyszła moja książka. Książka zatytułowana Od spawacza do bogacza, którą możecie sobie pobrać w wersji elektronicznej jako e-book na mojej stronie www.światsukcesu.pl albo na innych znanych platformach takich jak Empik, Ridero i wiele, wiele innych. Wystarczy wpisać w wyszukiwarce książka Od spawacza do bogacza i wyświetlą Wam się wszystkie strony, gdzie możecie ją pobrać. Nawet za granicą możecie tą książkę pobrać. Jeżeli ktoś nie ma ochoty na książkę elektroniczną w wersji e-booka, możecie sobie na stronie Ridero zamówić, to się nazywa druk na żądanie, książkę papierową, która w ciągu paru dni powinna do Was przyjść. To wszystko na razie. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam.
Tak jak obiecałem, dzisiaj test maszyny, test spawarki, którą zakupiłem ostatnio, Spartus Easy Mig 217, jakaś końcówka tam DP. Tak jak powiedziałem, czekajcie, czekajcie, bo coś tutaj nie tak. Tak jak powiedziałem, niby najlepsza spawarka, jaka może być do garażu. Nie każdy będzie potrafił ją obsługiwać, aczkolwiek jest bardzo taka intuicyjna, więc zaczynajmy. Na sam początek, no, troszeczkę słychać, że głośno. Od razu na samym początku powiem, zakupiłem drut. O, mam tutaj drugą rolkę, dwie rolki, bo już spawałem Golda. Jest to, no, w miarę tani drut, który wystarczy do takich prac warsztatowych w domu. 0,8 chyba, słuchajcie, tak, 0,8. Większego nie trzeba do spawania jakichś balustrad, barierek, w zupełności wystarcza. Dzisiaj przetestujemy.
Przetestujemy spawareczkę. Przygotowałem sobie taki prowizoryczny stolik, bo akurat tutaj nie mam nic, nie jestem u siebie, więc nie mam możliwości no, pracować trochę lepiej. Ale dobra, to wystarczy. Jeżeli ktoś cokolwiek chce zrobić, to wystarczy właśnie jakiś kącik, nie trzeba mieć jakichś luksusów, jakieś stoły z przyrządami i w ogóle różne bajery. Wystarczą takie rzeczy. Prawdziwy fachowiec zrobi wszędzie i wszystko. Dobra, słuchajcie, na sam początek przygotowałem tutaj, nie będę dzisiaj przyłbicy zakładał, w masce taką przejadę, pokażę Wam, jak ta spawarka spawa. Jeżeli ktoś sobie przybliży, możecie sobie popatrzeć, czekajcie, może sobie obrócimy troszeczkę. Na razie mam ustawioną niewielki prąd na 0,8, to wystarczy, tu jest 144 ampery. Jedyny minus, co tutaj w tej spawarce jest, to nie pokazuje posuwu. Troszeczkę jestem tym rozczarowany, bo posuw, ja zawsze jestem przyzwyczajony do posuwu, zawsze ustawiam sobie posuw i ampery, nigdy sobie nie ustawiałem amperów i voltów, więc o, czekajcie, bo coś tutaj nie wyszło, mam tylko jedną rękawiczkę, druga jest lewa, więc za chwilę, wiecie co, nie będę szukał, wystarczy mi taka zwykła, o, mam tutaj jakąś byle jaką <laughs> wampirkę, wystarczy, bo nie będę robił Bóg wie jakich spoin. Bardzo łatwo ustawić, zacznijmy od samego początku. Tutaj sobie naciskamy, ustawiamy sobie zwykłe spawanie pulsem, co za chwilę pokażę. Double pulse, czyli podwójny puls. Rzadko kiedyś ten spawać, ja nie lubię ten spawać, ale do nierdzewki czy aluminium w sumie tak. MMA, czyli elektroda i TIG. Ustawiamy sobie tutaj, naciskając na zwykłą mieszankę. Mamy z tyłu butlę. O, nie odkręciłem. Odkręcimy. Problem miałem mały z butlą, bo wężyk, który dostałem w zestawie ze spawarką, jest troszeczkę grubszy niż wyjście z reduktora, ale troszeczkę to ścisnąłem opaską zaciskową i dało radę. Zwróćcie na to uwagę, można kupić taką redukcję. Ale to tylko malutki problem. Teraz już jest wszystko ok. Więc mam małą butlę 8-litrową, wystarczającą do garażu. Słuchajcie, więc mieszankę CO2 25%, tam jest 18 do 82, no ale nie da się inaczej ustawić. Próbowałem jakieś inne. Można sobie Manualnie sam to ustawia. Flux core, czyli spawanie drutem bez gazu, samoosłonowy. Tragedia, ostatnio próbowałem balustradę robić, narobiłem się, słuchajcie, to jest badziew. Lepiej zainwestować w butlę i spawać mieszanką, niż kupować ten samoosłonowy. Wiem, że kilka zrobiłem filmików, że już w miarę idzie. Nie, nie idzie. Jeżeli coś prostego, to jeszcze można. Generalnie wolę elektrodą pospawać niż tym samoosłonowym. Chyba mniej czyszczenia nawet jest. <clears throat> Ale zależy, kto co lubi. Ja ostatnio pospawałem jedną barierkę samoosłonowym, drugą z gazem i na tej samoosłonowym spędziłem 3 razy tyle czasu na czyszczeniu niż normalnym drutem, więc taka butla to jest koszt 60 zł napełnienie, więc to nie jest majątek, a warto, warto. Czyli flux core, to nawet nie wiem, spulga, nawet nie wiem, co to jest, to jest chyba ze szpulką, z rolkami, jeżeli się nie mylę, jego tu gdzieś się podłącza. Nie mamy tego. Dobra, cofamy do tyłu, 100% CO2, niektórzy też spawają, bo też można. Dla mnie dużo chlapie, więc wolę troszeczkę dopłacić za mieszankę. Warto, warto, mniej odprysków, mniej czyszczenia. Więc ustawiamy mieszankę CO2 25, argonu tam będzie 75. Mamy to. Druga strona, naciskamy na dole. Drut 0,8 albo jedynkę można ustawić. Dwutakt albo czterotakt. To mi brakowało w poprzedniej spawarce. Tak jak Wam powiedziałem, nie było w niej czterotaktu. Trzeba było cały czas trzymać przycisk i w momencie, kiedy trzeba gdzieś manewrować, jest no to nieporęczne, więc czterotakt, zawsze byłem nauczony spawaniem czterotaktu, więc to tutaj jest. No i co my tu mamy? Najważniejsze, synergia. Tym pokrętłem sobie, widzicie, kręcimy, ustawiamy sobie ampery, a na dole wolty same się dopasowują. Tym ewentualnie robimy korekty. Ja mam plus 0,8, plus 1. Tak jakoś ostatnio szło mi, nie wiem jak to dzisiaj na tym materiale, więc zaraz sprawdzimy. Słuchajcie, złapiemy sobie, przejadę Wam, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Na sam początek sobie złapiemy, warto sobie wtedy zmienić na dwutakt, jeżeli sobie łapiemy. Nie róbcie tego w domu, maska jest zawsze, używa się, ale wiecie, prawdziwi fachowcy nie używają masek. <laughs> Nie, do łapania, do łapania. Nie powinno się tak robić, bo oczy sobie naświetlicie i problem. Teraz przejedziemy na takich małych parametrach. Takimi parametrami spawałem barierki. Tam ścianka była na profilach 2 mm. Tutaj jest troszeczkę grubsza blacha, tu jest piątka chyba, albo szóstka. Więc prawdopodobnie to będzie za mało, ale przejedziemy, zobaczymy. Zaraz Wam pokażę.
No, tak jak mówiłem, za mało. Nic tutaj nie pokazało, takie tak, niezbyt fajne. No to dobra, weźmiemy, ustawimy jej więcej. Prawie max ona ma 200 amperów. Ustawimy 190, zobaczymy, co ona potrafi na 190. No i teraz trzeba prądu dodać na te parametry w plusie. Myślę, że nawet ze 3 na plusie będzie trzeba, bo no jeszcze więcej. No i to jest właśnie w tych spawareczkach, że one nie ciągną. Nie ciągną na maksymalnych tych, ale może się uda. No nie. Teraz jest za dużo. Słuchajcie, a jeszcze przełączymy sobie na czterotakt. Dobra. Damy mu mniej. Niby to jest 200 amper prawie, ale nie idzie tak, jak powinno iść. No, nie można powiedzieć, bo spoinka dosyć, dosyć ładna. Jeżeli sobie przybliżycie, zobaczycie, że jest dosyć, dosyć ładna. Ale co mnie tutaj zaciekawiło bardzo, zmniejszymy, czekajcie, zrobimy z powrotem, jakie miałem parametry, żebym później się nie bawił. Bo co mnie zaciekawiło? Bardzo ładnie ta spawarka na pulsie spawa. I sobie ustawimy na puls, jeszcze raz tu włączamy, przełączamy sobie na pulsik, pyk. Mieszanka, o, to jest podobna mieszanka do mojej, 80-20. Włączamy i co musicie na pewno pamiętać? Trzeba duży minus dosyć zrobić. Na pulsie zawsze. Zawsze trzeba zrobić około 3 na minusie, nawet 3,5. Trochę mniejsze wolty, bo puls nie potrzebuje tyle. Jak wiecie, puls nie wtapia się tak, troszeczkę inaczej, więc zaraz przejdziemy. Zaraz Wam pokażę, jak on na pulsie fajnie spawa. No, ale odprysków mi dał. Bo to trzeba tak. No okej, przepraszam, moja wina. Na małych parametrach też puls nie zaważył. Damy mu 165. I teraz.
No i zobaczcie, sami sobie zobaczcie. Na pulsiku całkiem inna bajka. Nie wiem, czy dobrze widzicie. O, gorąca próbka, może wezmę sobie ten. O, widzicie? Obrócimy. Na pulsie perfekto. Naprawdę na pulsie ładnie idzie, ale to do grubszych elementów. Jeżeli będziecie spawać właśnie jakieś płoty, barierki, gdzie ta ścianka jest 2-3 mm, tamte parametry, co Wam pokazałem, jakieś 140-150 A to jest maks przy drucie 0,8. Wiadomo, jeżeli użyjecie drut jedynki, to będziecie musieli większe parametry zastosować. Puls, widzicie, na tych małych parametrach też nie szedł. 160, 170, to było na oko, bo on jeszcze troszkę chlapie, jeszcze można to korektę jakieś zrobić. Nie będziemy tutaj bawić się w to, aczkolwiek możemy sobie jeszcze spróbować, możemy spróbować sobie na przykład jeszcze dać mu, o, widzicie, na pulsie tylko 170 A, nie pójdzie wyżej, damy mu jeszcze niżej, spróbujemy warstwówkę dołem, górą. Zmniejszymy mu teraz, damy mu więcej prądu. No i teraz przejedziemy jeszcze raz. No i korki wysadziło. Niestety korki poszły. Do następnego razu.
Jeśli spodobał Ci się ten filmik, zostaw łapkę w górę, napisz komentarz. Możesz napisać pod spodem także w komentarzu, jaki jeszcze temat Cię interesuje, jaki byś chciał w przyszłości temat. Postaram się nagrać materiał w miarę moich możliwości i wiedzy. Dla tych wszystkich, którzy jeszcze tutaj nie są subskrybentami, zapraszam właśnie też do subskrypcji. Dzięki temu będziecie dostawać na bieżąco co tydzień nowe informacje. Dzwoneczek będzie przypominał Wam właśnie o tym, że wyszedł nowy film, więc warto też nacisnąć dzwoneczek. Wszyscy, którzy jeszcze nie wiedzą, warto jest też wesprzeć kanał. Tam są dodatkowe materiały, które będą dopiero za kilka miesięcy na tym kanale, więc warto wcześniej dostać się do tych informacji. Czasami wrzucam rzeczy, które nie są udostępniane także normalnie.
A dla tych, którzy wykupią sobie na przykład opcję VIP, jest możliwość pisania do mnie za pomocą jakiegoś komunikatora, czy messengera, czy WhatsAppa. Można sobie wtedy zadać jakiekolwiek pytanie chcecie. Dla tych, którzy wolą jakąś rozmowę taką twarzą w twarz, zapraszam na konsultację, którą możecie sobie ustalić na stronie www.światsukcesu.pl. Tam możecie sobie wybrać datę, godzinę i taka godzinna konsultacja, myślę, że wystarczy w całości, żeby po prostu wziąć i dowiedzieć się wszystkiego, co jest potrzebne. Jeżeli nie macie takiej potrzeby, możecie sobie właśnie wesprzeć kanał i tam też pisać do mnie i odpowiem Wam na wszystkie pytania, które zadacie. Jeszcze jest taka opcja, nie mówię za dużo o tym na kanale, ale jeszcze jest taka opcja na samym końcu, że można sobie wesprzeć kanał i wybrać sobie opcję wspieranie dla firm. Tam pomagam od samego początku, podpowiadam, jakie narzędzia zakupować, jakie zakupić materiały, takie jak drut, elektrody, jak coś zrobić, jak po prostu stworzyć cały warsztat, jak znaleźć klientów, wszystko po kolei i oczywiście jaką prowadzić, jaki rodzaj działalności, czy jednoosobową, czy spółkę, to wtedy wszystko będę doradzał. Mam nadzieję, że podoba Wam się ten kanał i będziecie częściej do niego zaglądać. Trzymajcie się, cześć.